Witamy piękną Monikę Christiansen, pasjonatkę oraz mistrzyni paznokci, która miała między innymi szkolenia w Filipinach, na Filipinach, przepraszam, i jest również moją stylistką, tak, mogę się pochwalić. Monika, powiedz mi, jakie będą trendy teraz na wiosnę, lato w tym roku?
Z tego, co wynika z nowości na rynku dostępnych, to najmodniejsze będą neonowe kolory, róże, pomarańcze, nasycone, piękne, ale też dla takich wielbicielek, które lubią delikatne kolory, dostępne będą też piękne pastelowe, cukierkowe, słodkie kolory. <laughs>
Ja myślę, że ty jesteś taką pasjonatką jednak neonowych kolorów, prawda?
Ja bardzo lubię zdobione paznokcie, w zasadzie się nie zdarza, żebym miała gładkie. <laughs>
Myślę, że właśnie latem musimy inspirować i jednak błyszczeć tymi neonami. Też tak.
Dodać trochę szaleństwa do naszej rutyny życia, szarego życia. <laughs>
Dokładnie, teraz no niestety no, różnie się dzieje w, na świecie i, i zawsze się działo. Myślę, że te paznokcie dadzą na takiej otuchy, kiedy wstajemy i patrzymy na piękne kolory. Teraz akurat się zdecydowałam na...
Poprawiają humor.
Dokładnie. Teraz zdecydowałam się akurat na takie mm, francuskie mm, kolory, e, tak delikatne.
Delikatne, kolorowe.
E, tak, ponieważ była ta e, premiera, aczkolwiek myślę, że jednak na lato, jednak te neony.
Zaszaleć chociaż przez to krótkie lato, kiedy jest parę słonecznych i ciepłych dni.
Tak. E, powiedz mi, myślisz, że bardziej pomarańcze, róże, nude, może jakiś, nie wiem, błękit? Co tak, no, tak, tak, tak twoim okiem dokładnie?
Kolory są dowolne w zależności od preferencji, klucz, żeby mieć ładnie zrobione paznokcie, no, ładnie opiłowane, zadbane dłonie i wtedy najlepiej każdy kolor pasuje.
A myślisz, że muszą być takie same kolory na stopach jak u rąk, czy można mieszać te kolory?
To jest passé.
No właśnie ja słyszałam, że to jest pastel, nie?
<laughs> Teraz się nosi odwrotnie, a czyli wszystko się robi, żeby nie było w takich samych kolorach.
Odwrotnie. Mhm. Dobrze, a może jakiś masz taki ulubiony, który naprawdę polecasz, który jest takie pierwsze krycie, jest takie idealne i, i zawsze będziesz polecała.
Ja uwielbiam kolory fuksji. Jaśniejsze, ciemniejsze, róże, każda odmiana. Zresztą co widać. <laughs>
Czyli Pink Life.
Tak, Pink Life. <laughs>
Dobrze. Tak, pragniemy wspomnieć, że Monika Christiansen miała szkolenia na Filipinach, na, po całej Polsce tam e, oczywiście e, uczęszczała, aby jak najlepszą wiedzę zdobyć. Także zapraszamy serdecznie do niej do studia. No i cóż, no, tak jak powiedziała, tak, zapraszamy. Buziaczki, tak, kolorowa dusza.
Kolorowa dusza, kolorowy <laughs>
Tak.